W chwili obecnej śnieg już stopniał i widzimy słoneczko. Uzysk chwilowy sięga 4900 W. Zdaje się, że jeden panel z krótszego stringu nadal jest delikatnie zacieniony. Także wreszcie możemy ocenić optymalne prawie warunki. Jest praktycznie bezchmurnie w tej chwili i chłodno, co jest dobrze <clears throat> dla wydajności paneli. Zerknijmy jeszcze na <clears throat> maksymalny chwilowy uzysk. Tutaj widzimy wartości napięć i prądu dla obydwu stringów. Widzimy na dłuższym stringu do 10 A, prawie 3000 W, czyli można powiedzieć bardzo dobrze. Mamy 9 paneli 300 watowych, czyli 2700 W. Teoretycznie jednak sięga to prawie 3 kW. <clears throat> Rozdzielenie na trzy fazy. Tak, maksymalny chwilowy uzysk 4959 W.